Program ten jest przeznaczony dla widzów pełnoletnich ze względu na sceny przemocy, wulgarny język, nieuzasadnione sceny nagości. To ostatnie to niekoniecznie, ale robię se margines. Czujcie się ostrzeżeni. Dobra, lecim z tematem. Transformers Legacy Rock and Roll Collection Deluxe Class G2 Leadfoot. No więcej haseł to już nie można było tutaj wpierdzielić. Gdy jak co rano oddawałem się porannej medytacji celem oczyszczenia ciała i umysłu, postanowiłem zerknąć na to, co nowego w Transformerach. I trafiłem na to. No więc lecimy.
I think I can smell shite.
Tu muszę przyznać, że twórcom udało się w sposób wręcz niesamowity odtworzyć jakość zabawek z Kinder Niespodzianki. Tryb pojazdu został zapierdzielony Mirażowi, tylko tym razem w kolorystyce z chińskich bazarowych dupereli. Figurka w trybie robota w założeniu miała odzwierciedlać w stylistyce nawiązującej do generacji pierwszej niezwykle popularną postać tamtych lat, jaką był Bart Simpson. Wyposażony jest w maseczkę na twarzy, reklamującą przemysł farmaceutyczny, pokryte całe ciało czerwonymi żylakami i fałszywą klatę od zupełnie innego pojazdu. Cieszy to moje oko jak siekanie cebuli. Granatowe spodnie odsłaniają nam trochę detali, skutecznie odwracając uwagę od wielkich łydek z kołami. Skutek równie opłakany jak działanie Viagry na emeryta. A tak na poważnie, to ten tryb pasuje lepiej do tej figurki niż do Miraża. Z akcesoriów dostaniemy oczywiście pistolet i działo na ramię, którego nie może nosić na ramieniu, ponieważ geniusze dziury nie zaprojektowali. Dla wszystkich zainteresowanych figurka będzie dostępna na Złamazonie, ale obczajcie też Dystrykt Zero, a potem napiszcie mi w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tej figurce, żebym w ogóle mógł zrozumieć, dlaczego wam się podoba. Mam prośbę, jeżeli wam się spodobało, dajcie mi lajka, jakiś komentarz. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, dajcie suba i kliknijcie dzwoneczek. Będzie YouTube was wtedy powiadamiał, kiedy wrzucę jakieś nowe ścieki na kolejne figurki.